Witam. Dzisiaj jest 11 luty 2023 rok. Wczoraj podniosłem z rzucika ubiegłorocznego, niewielkiego, a dzisiaj wszedłem na wieniec jelenia. Wieniec, ale marny. Tutaj kręgosłup, żebra. Tutaj przednia łopatka, przedni badyl. Tam gdzieś leży druga część kręgosłupa. Tam dwa badyle. Ale marniutki. Coś mu dolegało. Pewnie postrzałek. No ale jest. I co my tu mamy? Jest? Jest.